Okej, Spektra. To jest mój dom. Wejdź. Uuu, jak tu piornie. Może na początek cię oprowadzę po moim domu. Tu jest przedpokój. Tu możesz powiesić swoją kurtkę i torebkę. Tu masz kuchnię, tu łazienkę. O, i bym zapomniała. Muszę ci pokazać mój pokój. Chodź za mną. Oto i on. Właśnie, zapomniałam. Sorry, Spektra, przeproszę cię na chwileczkę. Obiecałam Drakulorze, że zadzwonię do niej. Ale pamiętaj, Claudine, że przyszłyśmy tu po to, aby się pouczyć. Spoko, spoko. Tymczasem u Franki. Wiesz, co jest najgorsze, moja droga siostrzyczko? Wiem, to, że ty kłamiesz. Ja nie kłamię. To ty kłamiesz. A nie, bo ty. Może byś się wreszcie przyznała, że mi zabrałaś rękę. Pilnuję się swoich rzeczy, a tym bardziej rąk. Ja jej pilnowałam, ale ty mi ją zabrałaś. I co? No to ją oddaj. A co, jeżeli nie oddam? Po pierwsze, kłamałaś, a po drugie, bo powiem to mamie. Ojeju, a ty myślisz, że ja się boję mamusi? Ty myślisz, że ja ci to tak łatwo oddam? Wiesz co? Powiem ci jedno. Znajdź tą rękę. Jest gdzieś w domu. A skąd ja mogę wiedzieć, gdzie? Spoko, Franki. Podam ci tą dłoń. Dzięki, Cleolej, za pomoc. Cleolej zawsze do... Nic ci nie jest? Nie. Tymczasem u Drakulory.
Być szczęśliwym tak jak mątwa, tak jak pirat na morzu.
Zaczekaj chwilę. Wandala, gadam przez telefon. Mogłabyś być ciszej?
Mątwa!
Wandala!
No dobra, dobra.
Dzięki. Siostrzyczko, zaraz się spóźnimy. Wyluzuj Drakulora. <laughs> Wyluzuj Drakulora, chodźżeż.
Ty idź, ja gadam przez telefon. U Claudine. Okej, wymień mi warstwy lasu. Ściółka, runo leśne, poszyt i korony drzew. Dobrze. A mam pytanie, co jeżeli znów zapomnę podręcznika i znów będą pani dyrektor? Na to się przygotowałam. Gulia, wchodzisz. To jest twoja nowa, lepsza torba. Będziesz ją miała przyczepioną cały czas do swojego ramienia. Dzięki temu nigdy nie zapomnisz wziąć swojego podręcznika. Dziękuję ci, Gulio. Ciąg dalszy nastąpi.